Siema, z tej strony Polski Gracz. W dzisiejszym odcinku zajmę się bitwą związaną z zadaniami. Bitwa pod tytułem Kielich Chaosu, Vilitcha Przeklętego z frakcji Marionetki Zamętu. Tutaj możecie sobie przeczytać lore tej bitwy. Tutaj taka armia jest. Już widzę przede wszystkim, że przeciwnik ma jedną z moich lubianych bardzo jednostek, czyli tej muszkieterów. Bo ja uwielbiam po prostu broń palną w Warhammerach. Ja uważam, że można ją wybitnie po prostu wykorzystać. Też jest Gwardia Elektorska, czyli całkiem niezłe jednostki. Widzę, że też sojusznik, czyli Wielki Kataj, przyzwie dodatkowe siły. Są też rycerze Półgryfa, czyli dość mocne jednostki, ale my mamy także fajne siły. Mamy wybrańców, wojowników Chaosu Tsentesza. Na tych dyskach latających to też jest dość fajna jednostka. Pomioty chaosu. One są, no nie są jakieś wybitne, ale są niezłe oraz tych, kurde, ich nazwy zapomniałem, ale to też jest fajna jednostka. Tylko jeszcze lepiej się spisuje, gdy masz w armii ich kilka. Też jakichś sojuszników mamy, ale widzę, że to są jakieś ochłapy po prostu i te ochłapy to jak, no znając życie, to pewnie przyjdą, nie wiadomo, no pod koniec bitwy, gdy już wszystko będzie po prostu dokonane, gdy cała bitwa się dokona, rozstrzygnie, bo tak zawsze <laughs> jest po prostu, że te wsparcie przychodzi po określonym czasie. Problem jest taki, że jeszcze szybciej tą bitwę wygrywasz. Zwłaszcza, że nam na stratach nie zależy w bitwach związanych z zadaniami, ponieważ to nie jest kampania, to jest po prostu bitwa, więc nie bacząc na straty, próbujemy wygrać jak najszybciej i rozpocznijmy sobie tą bitwę.
Dear brother, I comprehend the task our master has given us. Ah, yes, I see. The Changer of Ways has delivered to us the two great empires of this world. First come the dogs of the Empire, but the cattle of Cathay are not far behind. Patience, brother. I foresee there are plenty of bones for you to break, flesh for you to tear. But first, we must soften them up for the tortures to Come! Ah, certainly.
Dobra. Czarownik też jest na dysku. Spoko, to jest czarownik metalu. O, fajnie, fajnie się prezentuje, jak to te wszystkie w sumie jednostki. Jakiś tam ten. Ach, nieważne, dobra, dobra. Wybrańców sobie tak dałbym. Toczyłbym sobie w ich nimi, bo są... Dobra, dobra, tak bym wysłał piechotę. A, pierwsza podstawowa rzecz, to usunąć, to mnie bardzo wkurza w Warhammerze trójce. Nie wiem, pociul po prostu ktoś włączył, że od razu jest ten tryb po prostu w tych jednostkach. No nie wiem. Dobra, ci tutaj, u nich to jest ważne. Mogą rycerze półgryfa pokąsać. Ja nie lubię tych konnych grasantów z toporami do rzucania. Gdyby to była konnica dystansowa jeszcze z bronią palną, to spoko, ale tak to po prostu ja ich tam zawsze jakoś <laughs> wysyłam. No ja ich trochę, że tak to ujmę, lekceważę ich potencjał militarny, nie boję się tego przyznać, ale wiecie, i tak skorzystamy z nich odpowiednio jakoś, dobra. Dobra, was tu bym dał w sumie. Pomioty tam wysyłamy. Tu będą półgryfa jeszcze, bo z tego co pamiętam dwie jednostki były, a tu gdzieś ta znikła, więc no. Dobra, jaką ty masz magię? Ciekawą. <laughs> Ciekawą, o, fajnie, ciekawa magia. Orety, dobra, ten se leci na dyskach. Fajne, fajne są te dyski, co nie?
Army of the Dark God!
Wciul szybkie tak betywy. O! Mag tutaj.
Marauder horseman!
Dobra, jesteście szybsi, więc to jest dobra wiadomość. Dobra, to się może przydać na nich. To jest w ogóle zajebisty czar. Bardzo, bardzo fajny u Wintlisia. Tych magów Tzeentcha, ale wiadomo, to jest Tzeentch, ci panowie chaosu Tzeentcha to bardzo polegają na magii. Dobra. O Jezu, o Jezu, o, to mi wszystko zepsuło, cały mój plan. O rety, już. <laughs> Dobra. Podejdźmy do tego w ten może sposób, co? Nie, tego nie ma sensu szczerze robić. Te zionięcie też nie. Dobra. Mój drogi, drogi magu, weź jakoś tam tak zrób.
Slaves to darkness!
Ej, no widzisz, ty bicie miałeś <laughs> z nimi, co? Dobra, nie, pomioty zostają. Dobra. Wycofujemy się trochę, super. I teraz najwyższy czas zająć się ich tutaj jakoś piechotą dystansową. Mam nadzieję, że to jakoś nie rozwalą na tych rycerzy, ale dobra.
Chaos is master. I shall.
Jest i Wintliś, super. Dobra, o. O, ładnie. I warto sobie to zboostować teraz. Dobra, proszę o strzał.
As is your Sorcerer's might!
Przede wszystkim proszę tych muszkieterów się pozbyć, bo oni są bardzo irytujący. Dobra, te płomieńce, tak, to płomieńce są, to zobaczcie, jaki fajny ostrzał tylko prowadzą. Ale dobra, my tutaj skupmy się na tym, by maksymalnie móc wykorzystać nasze siły po prostu.
Men of the North!
Oj!
Dobra, na szczęście sobie radzicie z gwardią Reiklandu. Oj, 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 teraz sobie nie poradzicie. Dobra, uciekajcie, uciekajcie, uciekajcie szybko. Jak ten ostrzał wygląda? No, możecie trafiać, ale zobaczcie, ile tego jest. Jakich pocisków. I to te pociski są cholernie mocne, więc fajną bardzo piechotę dystansową mamy. Ociągnęły mi skubańce te pomioty. Dobra. Tam proszę was o pomoc.
Slay them, brother.
Make claim! Let there be butchery!
Jezu święty, co tu się dzieje? <laughs> Co tu się dzieje? Dobra.
This is destruction! The Horde surges!
For the master of Misrule!
Dobra. Piechota.
If they close,
Dobra, dawać, dawać ich.
Very well.
Przybywają kolejni wrogowie. Oj, to bardzo, bardzo zła wiadomość.
We agree. That will work.
A, tu myślałem, że on ucieka. Dobra. Nieważne. O, jest i Kataj. I Kataj, jak widać, przez portal sobie przechodzi, w sensie ich siły. Dobra, dyskowcy. O, to się wciul przyda teraz.
We agree.
Enforcers of change!
We are the cannon!
Doom descends! Coming, what's them?
Wspomóżcie ich, wspomóżcie ich. Wiem, że to jest kawaleria, to są halabardnicy, więc w teorii nie powinniśmy.
Marauder horsemen!
I jest problem, bo jest traktowy strażnik, on jest dość mocny jednak. O, zobaczcie, jak im dyscyplina spada, o.
On tireless foot!
So be it! Bring us to carnage!
To było najważniejsze w tym ataku. O rety, tu mak co robi. Śmierdziel najgorszy. Dobra, przyda się go rozwalić.
We bring madness! Where the Curseling commands! Where the Curseling commands!
Marauder horsemen!
Ej, no walczycie, czy co wy w sumie robicie?
My life force is threatened!
Kurczę, panowie. Oj, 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 uciekać, uciekać, uciekać.
Ruin!
Ten ucieka, dobra. Oj, tu jest jakaś artyleria.
It is destiny!
No kurna, duże siły, duże siły mają.
Throw those axes!
Ta artyleria w Kataju głupia.
Yield to mortals!
Zobaczcie tylko, co robi, co nie?
Fight! For chaos!
Trzeba jej się pozbyć jak najszybciej. Dobra, oni i tak są na straty trochę spisani. Pomóżcie z tymi więc im.
Tego gościa będzie ciężko, ciężko będzie go pokonać.
Sorcerer of Tzeentch. To ruin. Wither and die.
Trzeba artylerii się pozbyć. Trzeba artylerii się jak najszybciej pozbyć. Dobra.
Warriors of Tzeentch! I must flee.
Dobra, tu się zzionięcie i to bardzo, bardzo przyda. Dobra. Ha. Ha, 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 ha. Żeby te półgryfy nie wróciły. Oj. Jebaniutki wszedł do gry, co? Trzeba go jak najszybciej jakoś ukatrupić.
Chaos will reign.
S. Dobra, pyk. Nam by się wsparcie, kurna, przydało, bo nasze siły w porównaniu do ich to tak wiecie, jak teraz wyglądają na tym etapie walki.
Your will! Eat your soul!
Kurczę, kiepściutko, co? Dobra, ten pan mocno, mocno obrywa. To mi się podoba. Ale reszta tego konfliktu mi się nie podoba i bardzo, bardzo.
Agents of change! Retreating!
O, i dupa, i dupa z gościa, co?
The god!
Dobra, na zmianę zajmijcie się artylerią. O, wyrównane trochę szanse. I dostałem wsparcie, zobaczmy, kogo my tu mamy. Poczekajcie, tylko sobie Tak to zrobimy. Jest wzniosły pan Przemian jako sojusznik i wzniosłe różowe strachulce. No mam nadzieję, że ten sojusznik nasz jakoś mądrze nimi zarządzi po prostu. Żeby te jednostki faktycznie wspomogły, bo wiecie, jak to wygląda ze wsparciem bota jednak.
Lords of Chaos!
Dobra, wróć i go po prostu spróbuj ukatrupić. Szkoda tego maga drugiego, ale dobra. Przy nim to trochę ja zrąbałem. Nie boję się po prostu powiedzieć prawdy. Pyk.
Warriors of Tzeentch!
Dobra, go przede wszystkim. O, co to się dzieje tutaj? Co to jest, moi drodzy? Jakieś oko wielkie. Dobra, sojusznik już nas wspiera.
Forward!
O! <clears throat> Dobra, pada. <clears throat> Ziomuś, to mi się mega podoba.
Retreat! Slaves to darkness! Warriors of Tzeentch!
Ktoś tu nie walczy, wszyscy walczą.
Pillage the castle!
Jak tylko potrafią, najlepiej. Dobra, ale te wsparcie okazuje się bardzo kluczowe. Bardzo potrzebowaliśmy
Marauder Horsemen!
tego wsparcia. Dobra, warto będzie warto będzie sobie poradzić z tymi panami, bo ta piechota dystansowa cholernie nam przeszkadza. No. W co? Można powiedzieć, że wygraliśmy. <laughs>
Men of the North! We go in fury! Claim! They will succumb! Marauder Horsemen! The Dark Lords command you!
No super, super.
Warriors of Tzeentch! The Castle's Wrath!
Dobra, dawaj go.
Retreat!
To jest właśnie wysoka skuteczność przeciwko wielkim przeciwnikom.
Marauder Horsemen! Attack the mortal!
A, wy już nawet amunicji nie macie. No dobra.
Pillage and pillage!
Warriors of Tzeentch!
Dobra, kompas też pada.
Agents of change! Obliterate these
Pokonać im Lurdę i będzie elegancja Francja. Piechota dystansowa, ale widzicie, piechota dystansowa u Centecha i magia robią bardzo, bardzo wiele. Gdyby nie magia, gdyby nie wsparcie i gdyby nie ta świetna piechota dystansowa, to naprawdę by to było... Naprawdę byłoby po prostu kiepsko, prawda? Drobne zwycięstwo, ale jesteśmy i tak zadowoleni. Zaliczyliśmy dość fajną bitwę. Widzimy też statystyki. Piechota dystansowa całkiem fajne kille, ci sporo killi nawet nabili, ale oni wiadomo, że w zwarciu walczyli z lamusami, a no i na dystans trochę poobijali. Tutaj wybrańcy trochę fajnie sobie poradzili. Czarodziej, no niestety go dość kiepsko użyłem, ale magię jakoś tam użył. Tutaj, zobaczcie, wzniosły płomień Centecha, czyli ta pojedyncza. On to w ogóle chyba 1000 damage'a zadaje, kurczę, no piekielnie, bo tu w ogóle drugie jeszcze wsparcie było, nawet nie zwróciłem aż tak uwagi. Rydwan padł, nikogo nie zabił, okej. Ciekawie, ale dobra. Ja wam dziękuję za ten odcinek, z tej strony był Polski Gracz, trzymajcie się, cześć!